Ogród Sklęczkowski różnił się też od wielu, jakie znałam. Wyborne to były owoce, obmyślone na każdą porę. Wiosną przezroczyste łutówki i ogromne czereśnie. Latem cała seria gruszek, rumiane panny, soczyste winiówki, wonne bergamotki i bery. Jesienią doskonałe jabłka, bursztówki, sztetyny i renety. Ogród pokrajany był w zwyczajne kwatery, zasiane marchwią i burakami, wysadzane cebulą i tym podobnie, ale na rabatach wśród porzeczek i wielkiego agrestu kwitły prześliczne róże, centofolie, perskie bzy, floksy i pierzaste goździki rzadkiej piękności. Było to wszystko ślady zamożnej ręki, która ten ogród urządzała. Jakoż w rzeczy samej w końcu zeszłego wieku, jeszcze za czasów Stanisława Augusta, mieszkał tu bogaty pan, ulubieniec króla, wojewoda Gadomski, dziedzic pobliskiego miasta Kutna. Dlaczego magnat, przywykły do dworskich splendorów, obrał sobie skromną wioskę na rezydencję, tego już dobrze nie wiem. Musiała to być, jak przypuszczam, tymczasowa rezydencja, dopóki nie stanął okazały pałac pod Kutnem, zbudowany przez wojewodę. Jakkolwiek bądź, wiem tylko, że dziedzic przepędzał wielką część roku w Sklęczkach, że ozdobił skromny modrzewi dworzec według panującej naówczas mody, że go rozprzestrzenił przybudowaniem ogromnej sali, że wkoło siebie zgromadził całe sąsiedztwo i z dalekich nawet okolic przyciągnął chmarę gości. Tradycja miejscowa długo zachowała pamięć tutejszych bachanali, których zgubny wpływ targał węzły rodzinne. Niejedną młodą matkę oderwał od domowego ogniska. Niejednemu sercu zaszczepił niesmak i pozostawił gorzki wyrzut. Wielkie też były tu pokusy i zręcznie pozostawiane sidła. Między innymi pokazywano mi jeszcze pokój wkoło ścian od sufitu do ziemi obity półkami, jak to widzimy w sklepach. Na tych półkach ułożone były niegdyś całe sztuki atłasów i aksamitów, drogocenne szale, pudła pełne piór strusich, kwiatów, wstążek i tym podobnie. Brały wszystko, co im przypadało do smaku. Byli pomiędzy szlachtą okoliczną i tacy, którzy trzymali się na uboczu, dla których Sklęczki były miejscem zapowietrzonym ci, jak on Maciek nad Maćkami i stworzony, a raczej dopatrzony geniuszem Mickiewicza w zaścianku Dobrzyńskich kiwali pogardliwie głową i powtarzali głupi.
Zrozumieli oni, o co szło wojewodzie. Poplecznik Stanisława Augusta chciał utworzyć partię królewską, która by przeciwważyła patriotom i nie dopuściła stanowczych reform na Sejmie Czteroletnim. Stąd te umizgi dla szlachty, to wino toczące się strumieniem, stąd ów upadek sumienia narodowego, co przysposobił targowicę. Takie to były Sklęczki. Za czasów wojewody inną postać przybrały, gdy dziadek mój żupnik trzciński nabył je na własność po ostatnim rozbiorze kraju. W domu tylko pozostały ślady dawnych splendorów, które szczególny nadały mu charakter.